No dobra, to ja mogę powiedzieć o tym, że nie rozumiem do końca, dlaczego. Znaczy nie wiem, dobra, rozumiem to.
Nie ma jak wziąć do ręki Ewangelię Marka i poczytać sobie, co tam Piotr ciekawego mówi podczas swoich katechez. I mamy kogoś, kto relacjonuje przemienienie z pierwszej ręki. Piotr tam był, wszystko widział. I cóż takiego się dowiadujemy? Chwilę wcześniej mamy w 8 rozdziale sytuację taką, że Piotr wyznaje wiarę, mówi, że ty jesteś Mesjasz i jesteś wow, jesteś super. Jezus mówi o warunkach naśladowania, mówi o krzyżu. Jakby jest takie napięcie, jest zbudowane i idą na górę <laughs> i jest taka kulminacja tego wszystkiego, jest przepołowienie Ewangelii Marka. I co się okazuje? Piotr opowiada babola. Jest centrum kosmosu. Coś, co się nie dzieje normalnie. Jest po prostu coś wyjątkowego. A Piotr mówi, no, to sobie postawimy namioty.
Trzy namioty.
No po prostu. Jakie to jest piękne. I to jest też cecha Piotra, którą bardzo lubię, jako takiego dobrego lidera, że on nie wstydzi się swoich boboli. On nie wstydzi się tych swoich byków, które popełnia i kontrastuje to z wielkim Jezusem, który jest cierpliwy, który nie obstukuje ich za to, który pozwala, żeby to było w tej historii. Przecież mógłby sobie odpuścić. Gdyby nie było tego jednego zdania, nic by się nie stało. <laughs> Nic, naprawdę nic by się nie stało, gdybyśmy się zatrzymali tylko na tym opisie plus, że ojciec przemawia. I to jest coś ciekawe zjawisko. A jednak Piotr zostawia to w tej Ewangelii i mówi o tym na katechezach swoich w Rzymie. No właśnie to jest.
A to jest bardzo pocieszające w takim aspekcie, że potem ten właśnie gość, co pierwszą jego myślą w tej sytuacji było rozstawienie namiotów, no to on potem został wybrany na to, żeby przewodzić Kościołowi, nie? Że no, Pan Jezus jest świadomy słabości i wad swojego ucznia, ale mimo wszystko no jakby no inwestuje w niego. To tak ostro, nie? To można by to porównać do jakiejś firmy, że po prostu szkolenie za szkoleniem, szkolenie za szkoleniem, aż w końcu wykształci tego pracownika, tego, który właśnie ma potem poprowadzić innych. No i to jest, no dla mnie to jest bardzo pocieszające, że Jezus, znając moje słabe strony, moje wady, moje właśnie gdzieś tam takie niedociągnięcia, no to jemu to nie przeszkadza, żeby po pierwsze być ze mną w relacji, a po drugie, żebym ja był jego narzędziem.
Jak to mówią właściciele firm, największe pieniądze idą na wdrożenia. Jest Duch Święty, przychodzi, dotyka serca, ale no właśnie zmienić postawę, przyjąć taką czujność na to, co mówi Jezus, taką No, gdybym rozmawiał z siostrami naszymi, z kobietami, to bym powiedział delikatność. A tutaj bym bardziej powiedział właśnie czujność, że ja, moje serce, jestem jakby w takiej gotowości do tego, żeby otworzyć się na objawienie, że przychodzi proroctwo, przychodzi Duch Święty i teraz wsłuchuj się. Nie bądź zamieszany, nie bądź taki zabiegany. Jakby Pan przychodzi, tak?
Mhm.
Jakby i przyjdzie moment, że wpadniesz na genialny pomysł z trzema namiotami, to zamknij się, bo Bóg będzie zaraz przemawiał. Jakby to jest hit po prostu tej historii dla mnie, że mogę być roztrzepany, jakiś rozbity, że na podstawie Piotra mogę się tego nauczyć, żeby być na odsłuchu. Nie nadawać, nie nadawać, tylko słuchaj, słuchaj, bo zaraz przemówi Ojciec.
Mhm. Słuchać.
Jakby tu jest napięcie, jest wszystko okej, ale to jeszcze nie koniec tej historii.
Mhm. No tak, to jest piękna perspektywa tego właśnie, że no Jezus daje nam szansę.
Amen. Więc jak tego słuchasz, oglądasz, jesteś gdzieś w pobliżu jakiegoś odbiornika, to zachowuj się jak odbiornik i odbieraj.